Mamy dzisiaj super odcinek o tym, czego nauczyły nas babcie. Oczywiście o stylu. Pomysł tego odcinka przyszedł mi do głowy, jak nagrywałam odcinek o tym, jak Francuzki noszą dżinsy, dlatego że bardzo dużo zagranicznych influencerek mówi o tym, że we Francji uczymy się od dziecka, od naszych babci, że to i to, że to się nosi tak, a tamto się nosi inaczej. My jednak w Polsce mamy zupełnie inne uwarunkowania modowe, więc pomyślałam sobie, że to będzie taki fajny odcinek, w którym zachęcę Was też do dyskusji i do opowieści w komentarzach, żebyście opowiedziały mi w komentarzach swoje wspomnienia z babcią, ale właśnie związane z ubraniami. Ubrania dla wielu osób dzisiaj, mam wrażenie, to jest jakieś zło konieczne albo zło totalne, bo wiadomo, że nadkonsumpcja powoduje, że nasza planeta cierpi, ale jakby z drugiej strony ubrania to jest moja wielka miłość, to jest coś, co sprawia, że chce mi się pracować, to jest coś, co sprawia, że ta moja kreatywność cały czas rośnie, więc chciałabym tym odcinkiem też trochę odczarować te ubrania, pokazać, że one też są ważne, często nam się kojarzą z ważnymi dla nas osobami, z rodziną, z miłością. Więc dajcie znać koniecznie w komentarzach. Być może wyślijcie ten film swoim babciom, może zaproście je do subskrybowania mojego kanału. I Wy też nie zapomnijcie zasubskrybować, jeżeli takie treści Was interesują. Dzisiaj zrobimy sobie też ćwiczenie, które prawdopodobnie pokaże Wam, dlaczego Wasze szafy są przepełnione. Ja z moją babcią Basią mam bardzo dużo różnych wspomnień modowych, dlatego że moja babcia bardzo lubi ubrania. Moja babcia wystąpiła w mojej pierwszej książce, Bądź Boska, osobista stylistka radzi. Ja swoją książkę pierwszą wydałam dawno, dawno temu. Tu na YouTubie jestem, nie wiem, 5-6 lat, ale pracuję już prawie 20 jako stylistka i osobista stylistka. Więc wydałam tę książkę, poprosiłam babcię, żeby w niej wystąpiła. Babcia nie chciała się zgodzić, ale w końcu dała się namówić. To była nasza piękna przygoda, cała sesja zdjęciowa, to, że ja mogłam babcię wystylizować pierwszy raz, bo babcia stylizuje się sama, to po pierwsze. Po drugie, babcia mnie bardzo dużo o ubraniach nauczyła. Jak jeździłam na ferie, jak byłam mała, to spędzałyśmy ferie głównie stojąc w kolejkach do lumpeksów <laughs> na dostawę. I babcia mnie uczyła różnych tkanin w dotyku, jak rozróżnić te, które są dobrej jakości, od tych, które są słabej jakości. Babcia mnie zawsze zachęcała do tego, żeby eksperymentować z ubraniami. Zawsze mówiła, o patrzcie, jak Moniczka sobie ładnie wymyśliła, żeby ten naszyjnik wyciągnąć na wierzch tego swetra. Zawsze była, wiecie, taka super, super wspierająca. Zresztą moja babcia też na emeryturze pracowała w sklepie z ubraniami, bardzo to kochała.
I bardzo lubiła doradzać, więc no, moja babcia, jeśli chodzi o to, wiecie, że ja kocham ubrania, jednak zrobiła bardzo, bardzo dużo. Zresztą cała moja rodzina lubi ubrania, więc coś w tym jest. Nie będę Wam teraz opowiadać o moich pradziadkach i ich historiach ubraniowych, ale są niezwykłe, więc gdybyście chciały usłyszeć, to napiszcie mi w komentarzach, tak chcę usłyszeć, to też Wam kiedyś nagram. W każdym razie to jest też bardzo ważne, że jakby z jednej strony, wiecie, kochamy nasze babcie, szanujemy nasze babcie i to jest absolutnie wspaniałe, a z drugiej dobrze jest mieć też swój własny głos i samej zadecydować, których zasad, których babcia Cię nauczyła, chcesz się trzymać, a które już nie pasują do obecnych czasów, kiedy mówisz swoim głosem stylowym, modowym, a kiedy mówisz głosem babci stylowym, modowym lub kogokolwiek, kto wpłynął na Twój styl, na to, w co się ubierasz. Więc oprócz tych pięknych opowieści i wskazówek, też dobrze jest wykorzystać ten odcinek do tego, żeby usłyszeć swój własny modowy głos. Jak napisałam do mojej babci: babciu, powiedz mi w skrócie, czym dla Ciebie jest moda? To babcia mi napisała tak. Moda ponadczasowa to klasyka z akcentami teraźniejszości. Bardzo ważne jest to, co my lubimy i bardzo ważny jest też gatunek materiału, z czego dana rzecz jest uszyta. Największym priorytetem jest to, w czym my czujemy się dobrze. Dobrze jest znać zalety swojej figury i wiedzieć, jak ją ubierać, żeby wyeksponować swoje piękno. Nie podążać za modą ślepo, bo to bardzo niebezpieczne. Mieć swój własny styl i rozsądek i rozwagę. Monisiu, ta dzisiejsza moda, nie wszystko mi się podoba. Te duże marynary? No nie. Ja też podążałam za modą, ale nie można jej zaufać. Pięknie to moja babcia napisała, pięknie, wiecie, jakby pokazuje to jej podejście i pięknie pokazuje też to, czego ja dalej Was uczę, a z czego postanowiłam zrezygnować, bo zdecydowanie, wiecie, nawet dla mojej babci te elementy teraźniejszości w modzie są bardzo ważne, czyli klasyka, ale jednak z tym czymś. I moja babcia zawsze mnie zapyta, co jest modne, zawsze się przyjrzy temu, co ja mam na sobie. Czasem się zachwyci, czasem mniej, ale jest zawsze zainteresowana. I moim zdaniem to jest jakby też pierwszy krok do tego, żeby trochę odmładzać swoje stylizacje. Oczywiście materiał to jest coś, o czym nie będziemy nawet dyskutować. Każda rzecz, nawet najbardziej nudna, będzie wyglądała dobrze, jeżeli jest zrobiona z dobrego materiału. Czy podążać za tym, co jest dobre dla naszej figury, czy nie, zawsze Wam mówię, że to jest nasza indywidualna sprawa. Odchodzi się od tego, czyli można nosić wszystko. Natomiast ja się zgadzam z babcią, jeżeli nie czujemy się w swojej skórze wystarczająco dobrze, To poznanie ubrań, które nam pomagają wyglądać dobrze, to jest pierwszy krok do samoakceptacji, to jest pierwszy krok do tego, żeby poczuć się pewnie w swojej skórze. I później, jak już znamy te fasony, jak już czujemy się pewniej, to możemy łamać te zasady, ale już je znamy, już wiemy, co one nam dają. Dlatego, jeśli chodzi o wybór fasonów do sylwetek, to zapraszam Cię na webinar Fasony najlepsze dla każdej sylwetki. Można się zapisać na www.szkoleniaosy.pl. Oczywiście link jest w opisie filmu. Podam Wam tam moje typy, wiecie, takich fasonów, które działają zawsze, niezależnie od tego, czy jesteśmy niskie, wysokie, czy mamy mniejszy rozmiar, czy większy, one działają zawsze, więc bądźcie, bądźcie, bądźcie koniecznie. Bardzo podoba mi się zakończenie tej wiadomości od mojej babci, czyli ja też podążałam za modą, ale nie można jej zaufać. I to jest takie piękne, dlatego że ja, wydaje mi się, że to nawet trochę rozwinęłam w ten sposób, że mówię Wam, że to Ty jesteś najwyższą instancją swojego stylu. Czyli, że fajnie jest wiedzieć, co w modzie piszczy, fajnie jest znać zasady stylizacyjne, ale na koniec dnia to Ty podejmujesz decyzję, jak chcesz wyglądać. Twój głos jest najważniejszy, a nie głos świata, co teraz nosić, jak to nosić i tak dalej. Więc to jest dla mnie bardzo, bardzo ważne. Jednak to, co mówiły nam nasze babcie, ma też swoją ciemną stronę. Jaką? Taką, że ponieważ nasze babcie wychowywały się w bardzo trudnych czasach. Najpierw były to czasy wojenne, później był czas komunizmu, gdzie ubrań po prostu nie było, gdzie była bieda, gdzie jeśli chodzi o ubrania, to wiecie, nigdy nie jest coś pierwszej potrzeby. Jeszcze wcześniej, jakby bardzo wiele z nas ma chłopskie korzenie, pewnie czytałyście Chłopki, niesamowita, wzruszająca książka. I mnie w tej książce właśnie tak poruszały te wszystkie historie o tym, że buty były kluczowe do tego, żeby w zimie chodzić do szkoły. I dzieci tych butów nie miały, więc nie mogły się edukować. I jakby ten związek, wiecie, pomiędzy ubraniami a edukacją, która daje szansę na lepsze życie, no, mną wstrząsał jakby za każdym razem. Dobrze jest wiedzieć, skąd się wywodzimy, bo bardzo często te nasze przekonania, które blokują nas przed posprzątaną szafą, wywodzą się właśnie stąd, z tego, że nasze babcie mówiły, żeby niczego nie wyrzucać, że nasze babcie zostawiały ubrania na czarną godzinę, bo co będzie jeśli? Że nasze babcie zbierały wszystko, Bo każda rzecz może się przydać. Że nasze babcie, nasze mamy, nasze ciocie zostawiały ubrania na lepsze okazje, bo po co je marnować na co dzień? Teraz jest trochę inaczej. My żyjemy w zupełnie innym społeczeństwie, mamy zupełnie inne problemy. Naszym problemem nie jest brak, bo to właśnie z braku te przekonania naszych babć, mam się brały. Naszym problemem jest nadmiar. Więc chomikowanie w szafie wszystkiego może wynikać właśnie z tych przekonań, które wzięłyśmy od naszych babć, mam i cioć. Dlatego teraz chciałabym, żebyś spróbowała sobie zrobić ćwiczenie. Możesz zatrzymać ten film, możesz pójść przed szafę, a możesz to ćwiczenie zrobić razem ze mną. Zamknąć oczy, wziąć 3 oddechy. Głębokie. I zastanowić się, czyj głos ci się pojawia w głowie. Jak myślisz o tym, dlaczego nie pozbędziesz się danej rzeczy. Kto to mówi? Lepiej zostawić, bo nie wiadomo jak będzie. Tego nie noś, bo to było za drogie. Niech to będzie na lepszą okazję. Na początek po prostu usłysz ten głos i zastanów się, czy on jest twój, czy czyjś. Jeśli czyjś, zastanów się kogo. Jak będziesz wiedziała, że to nie jest twój głos, to już będzie ci dużo, dużo łatwiej samej decydować o tym, co w szafie zostawić, a co nie. Czy nosić coś na co dzień, czy nie. To tylko jedno z wielu ćwiczeń, które szykuję Wam na naprawdę ogromny kurs w marcu. Ogromny, ważny kurs, który będziemy robić sobie wszystkie, żeby znaleźć swój prawdziwy, autentyczny styl. To tylko początek, tylko wiecie, taka mała zajawka. Zresztą wiecie też, że w każdym pomniejszym kursie też zawsze znajdzie się jakieś ćwiczenie, które pokazuje, skąd biorą się nasze zachowania, dlatego że to tak naprawdę jest często klucz do lepszej, bardziej poukładanej i mniejszej szafy. Podsumowując to wszystko, to jest właśnie wspaniałe, że ze swojej przeszłości możemy czerpać to, co nas wspiera, ale odrzucić to, co już nie pasuje do naszej teraźniejszości. Że możemy cieszyć się teraźniejszością, nie zostawiać ubrań na lepsze okazje, bo każdy dzień jest okazją. Każda chwila, jak jesteście zdrowe, jak czujecie się dobrze, jest warta celebrowania również waszym ubraniem. No dobra, tyle na dzisiaj. Jeszcze raz zapraszam Was na webinar i oczywiście na kolejny odcinek za tydzień. Do zobaczenia. Jesteście boskie. Pa, pa.